Oświeciło.
Tak sam? Tak sam?
Halo?
Tak sam.
Pan Jacek?
Tak przy telefonie?
Proszę pana, ja dzwonię w sprawie stolika z Ikei i dwa krzesła.
Tak?
Mam takie pytanie, w jakiej skali zdjęcie jest wstawione?
O Jezu, no nie wiem w jakiej skali. No tak po prostu. Zrobiłem zdjęcie i wstawiłem. A o co pan pyta? O wymiary czy o co?
Tak, bo ja właśnie chciałbym, proszę pana, korzystać z komputera na takim stoliku.
Oj nie, to jest mały stolik. Pan co na stronie IKEA?
Mały stolik. A ja nie jestem wcale duży, ja jestem mały chłop, to nie ma coś ten. Potrzebuję po prostu, bo ja nie mam za dużo pieniędzy, wie pan? A mieszkam sam już, od rodziców uciekłem.
No.
I potrzebuję coś taniego, żeby tylko komputer na tym postawić i mógł przy tym siedzieć, żebym mógł.
No. No, ale wie pan co, może proszę chwileczkę poczekać, ja panu dokładnie powiem, ile on mierzy.
Mhm.
Bo akurat jestem przy komputerze.
Znaczy, najważniejsze, żeby mi nogi w dziurę weszły.
Momencik.
Może ja dam córkę, co?
No nie ma znaczenia, może pan dać córkę, nie ma problemu. Tylko ja panu powiem, ile on mierzy ten stolik.
Mhm. No to pan powie.
On ma wysokość 45 centymetrów.
Bo to... Wysokość 45, o kurwa. No dobra, ale to i tak przyda nam się, bo ja to dla córki bym chciał też taki do pokoju. Bo pan ma dwa takie zestawy, czy jeden?
Nie jeden, stolik, dwa krzesła do tego są.
Aha. No dobra, to ja daję córkę. Bo ona sobie też urządza pokoik.
No. No to proszę.
Halo?
Tak, słucham.
I my chcemy stoliki dwa i cztery, nie, i dwa krzesła nam starczą, proszę pana.
No ale ja potrzebuję, ja mam jeden stolik i dwa krzesła.
O kurde, to na odwrót chyba. Jak my chcemy.
No nie, jeden stolik mam i dwa krzesła.
Ale stinks. A proszę pana, bo dla taty to jest chyba za mały będzie.
No on ma 45 centymetrów wysokości, więc myślę, że za mały będzie.
Ale tata się uparł. Tata się uparł.
No to ja nie wiem, co mam zrobić, jak to się uparł.
A pan z Kicina jest?
Tak.
My mamy do pana 23 kilometry.
No to kawałek jest.
Ale stinks.
No. I co teraz? Bo
No nie wiem, co to.
ma pan samochód? My nie mamy.
No, mam samochód.
O, no to akurat się przyda się. Dobra, to my weźmiemy, tata mówi.
No dobrze, ale ja wam tego nie przywiozę, bo nie bardzo mam czas, żeby to przywieźć.
Ale to tylko 23 kilometry.
No to mimo wszystko za daleko dla mnie.
Słucham? Aha. To tato musi się rowerem zapierdzielać do pana.
<laughs> Rozłączył.